Witam was serdecznie, z tej strony mówi Tybek. StarCraft 2! Co dalej na kanale? Przez najbliższy tydzień, dwa będzie sucho, bardzo sucho, taki tak zwany okres ogórkowy. Nic tam za bardzo nie będę wrzucał, ponieważ sesja, trzeba się uczyć. Natomiast gdy już to wszystko się skończy, ruszamy tam z jakimiś seriami, może z T-Voltem, jak się obudzi, a jakieś serie, jakieś kopy z Huntą, z Kubonem, jakaś tam nowa strona ruszać mam, blablabla. StarCraft 2. Ja chcę ruszyć swoim projektem, mianowicie... O kurde, chyba muszę ją nastroić. Nową, z nowym kanałem. O, a link tam gdzieś będziecie mieli na dole. A o co chodzi z kanałem? Także na razie dostajecie tylko tyle informacji. A co tam będzie się dokładnie na tym kanale się znajdować, to już później. StarCraft 2! A więc szukam jakichś osób, jak chcą sobie zrobić albo umią zrobić grafikę związaną z gitarą, potrzebuję tło na Face'a i logo na Face'a. Tak, jakieś gitarowe, nieważne. StarCraft 2! Kanał już jest, możecie subować i czekać na pierwsze filmiki. Jak znajdę wolny czas, to zrobię to dla was. I streamy, streamy. Streamy generalnie są raz codziennie, albo co 2 dni, są dość często, gęsto w Lola, w Dotę. Czasem nawet zaczęliśmy ćpać, prawie że nam wyszło odpalenie gry, może StarCrafta, nie wiem. Gramy czasami z Leo, z Aidenem i tam z Bananem i w ogóle fajne rzeczy. Także zapraszam do wpadania na streamy StarCraft 2! Generalnie widzimy się jeszcze w niedzielę na Bar of Legends, tak, w Krakowie. Taka impreza z lolowcami i maniakami. A w sobotę jest oczywiście wersja dla StarCraftowców. Nie wiem, na której wersji się pojawię, ponieważ w poniedziałek mam egzamin i trochę ciężko, ale postaram się wpaść. Także do zobaczenia serdecznie, widzimy się na miejscu.